Cześć, tutaj Dominik i Maciek. Jesteśmy dzisiaj w Berlinie i zaczynamy dla Was nowy cykl na naszym kanale.
Wybieramy się na mecz Hertha Mainz i zobaczymy, co się dalej wydarzy.
Ale zanim na mecz, najpierw idziemy coś zjeść i coś wypić.
Zapraszamy do oglądania. Tutaj jest super protest, wolne konopie. Dominik, popierasz wolne konopie?
Zastanawiam się aktualnie nad tym, czy popieram po ostatnich wydarzeniach.
Tu jest ta słynna budka z kebabem. Minister, powiedz coś o niej więcej.
Jest najlepszy kebab podobno w Berlinie, ale niestety wam tego nie potwierdzimy, bo nie mamy okazji go spróbować. Gdyż jak sami widzicie, kolejka jest taka, że szkoda nam trochę dnia, więc idziemy zjeść trochę gorszego kebaba. Miał być najlepszy niemiecki kebab. Jest trochę ten gorszy, pewnie trochę też tańszy, ale zaraz zobaczymy, czy godny polecenia. Musi się dogryźć trochę dalej. Ale jak na pierwszy, pierwszy gryz jest sobie spoko. Siema, nie będziemy was zanudzać nudnymi atrakcjami, które znajdziecie na Wikipedii. Jesteśmy przy Teufelsberg, które możecie znać chociażby z teledysku popularnego polskiego rapera Don Guralesko, czy też z innych teledysków. Tutaj możecie podziwiać różnego typu e, atrakcje sztuki ulicznej, street artu, różnego typu graffiti, malunki. E, wejście kosztuje osiem euro, e, jak widzieliśmy, ale możecie też spróbować tutaj wejść, e, może nie wejść, ale zobaczyć to za darmo, tak jak chociażby my, e, podziwiając to e, z lasu łamanego na park przy jakichś, powiedzmy, dodatkowych atrakcjach typu e, alkohole.
Znajdujemy się właśnie.
Siema, siema, siema. Znajdujemy się właśnie pod McDonaldem, bardzo istotnym McDonaldem w Berlinie, ponieważ jest on obok Checkpoint Charlie, czyli podziału, miejsce, gdzie był właściwie podział Berlina, między innymi tutaj był podział Berlina na Berlin Zachodni i Berlin Wschodni.
No. Tak wyglądała granica. Znajdujemy się teraz w strefie amerykańskiej, jakby co. I co? Lecimy na Hertę, nie? Tutaj widzicie kibiców z Moguncji, którzy się już bawią. Dwie godziny do meczu. Jesteśmy już pod stadionem z browarami.
My się też bawimy.
Bawimy się i do zobaczenia na stadionie.
Panie Maćku, prosimy o wypowiedź. Czego pan się dzisiaj spodziewa?
Spodziewam się rezultatu pozytywnego dla Herthy. Wygrana dwa jeden.
Jak widzimy, pan Maciek to jest kibic każdej drużyny Bundesligi, przynajmniej wy tego jeszcze nie wiecie, ale już możecie się tego dowiedzieć o panu Maćkej, Macieju, gdyż pan Maciej posiada prawie każdą koszulkę prawie każdego klubu niemieckiego. No więc możemy go nazwać właściwie już sam nie wiem jak.
Podczas gdy kolega Maciej jest zajęty bajerowaniem pani koleżanki, my sprawdźmy, co tutaj mają, w jakiej cenie. No macie tutaj na przykład stanowisko z hot dogami pod stadionem. Najtańszy jest za trzy dziewięćdziesiąt. Macie też lody, macie precle, macie różnego rodzaju snaki. No ale sprawdźmy to, co interesuje tak naprawdę wszystkich, bo nie ukrywajmy, że wszystkich interesuje tylko jedno na stadionie. Oczywiście e, browar. Kupiliśmy przed chwilą jednego pod stadionem za cztery euro jeszcze. Mamy tutaj browara za cztery pięćdziesiąt. Jest to pięćdziesiąt eurocentów drożej niż pod stadionem, gdzie tego samego Berlinera Kindla można kupić za cztery euro. Także generalnie jakbyście chcieli wypić coś tutaj w tej okolicy, to bardziej się opłaca pod stadionem niż na stadionie. Słuchajcie, teraz kącik alkoholowy, czyli coś, co tak naprawdę interesuje każdego podróżnika, bo jak wiemy, nie ma futbolu bez alkoholu. Słuchajcie, e, mamy właśnie piwo Berliner Kindl, które kupiliśmy tutaj przed chwilą e, już na stadionie, już będąc w środku, możemy z nim wejść na trybuny. E, niby pół litra i kosztowało nas cztery pięćdziesiąt euro. Także generalnie cena w miarę spoko, jak powiedzmy na wojaże stadionowe po całym świecie. Bo dla przykładu mam krótkie porównanie, ostatnio byłem na N B A w Stanach, za piwo zero trzydzieści trzy musiałem wydać osiemnaście dolarów, także to jest naprawdę spoko cena.
Jesteśmy przed stadionem olimpijskim. Z jednego względu, speaker daje tak głośną muzykę, że raczej nas nie słychać. Jak teraz będziecie widzieć na nagraniu, będziecie widzieli materiał ze stadionu, zdjęcie kibiców Herthy i ich transparentu Gegenbauer und Windhorst raus. Gegenbauer jest prezydentem Herthy, a Lars Windhorst jest inwestorem Herthy. Ziomek zainwestował w Hertę ponad trzysta baniek. Niestety ta inwestycja się nie spłaca, Hertha gra padakę. Pieniądze zostały przepalone. Fredi Bobic przyszedł, nic nie zrobił. Dał Tajfuna Korkuta, który klub zepchnął tak na dół, że Hertha teraz walczy o utrzymanie. Notabene Hertha dzisiaj jest piętnasta i gra dzisiaj z Mainz o to, ażeby nie grać w barażach do, do drugiej Bundesligi, tak?
Dobra, dosyć już tego gadania, pora przejść do meczu. Pierwszego gola strzeliło Mainz. Notabene po wielkim błędzie Marcela Lotki, naszego Polaka, w bramce Herthy.
Panie Lotka!
Panie Lotka, co pan robisz, Uwaga, uwaga! Jest V A R. Sędzia podbiegł do monitora. I zobaczymy, czy będzie karny dla Herthy.
Two seconds later.
Wynik do przerwy jeden jeden. Zapraszamy na reklamy.
Dobra, kącik toaletowy. Idziemy zadać kibel. Jak wyglądają kible na Hercie? Tutaj ładne umywalki. Tutaj pisuary. Dobra, wyłączamy. Brawo, Lotka! Lotka! Odkupił winy! Minister odkupił winy czy nie?
Trochę odkupił.
Może i Lotka odkupił winy, ale i tak Mainz strzeliło drugiego gola.
No nie wygrają, no. Tam kolega Maciej przed meczem mówił, że będzie dwa jeden. Także generalnie z wynikiem się nie mylił, tylko w złą stronę.
Słuchajcie mnie, tylko róbcie odwrotnie. dwa jeden dla Mainz. Niestety Hertha przegrała.
Słuchajcie, wracamy z meczu, wracamy z Herthy. Generalnie wrażenia są takie, że powiedzmy bez szału. Mi osobiście powiedzmy, że jedyne co może jakieś tam zrobiło wrażenie, chociaż też bez szału, ale coś, na czym mógłbym jakby skupić uwagę, to to, że na meczu Herthy z Mainz było siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt tysięcy ludzi, co generalnie nie jest jakby powiedzmy normą na stadionach w ogóle. E, niewiele, niewiele powiedzmy meczów e, widzieliśmy, gdzie było faktycznie tyle ludzi.
I nawet w Polsce na Stadionie Narodowym wchodzi tam ponad pięćdziesiąt tysięcy ludzi, to nie zawsze, bo miłościwie panujący w Warszawie prezydent Trzaskowski niekoniecznie chciałby tyle wpuszczać na stadion. Na sam mecz
A sam mecz, no nie było to widowisko wysokiej klasy. Hertha grała słabo, mieli tylko gola z waru, z karnego. Praktycznie z akcji, no słabo ciągnęli. Mainz ich cisnęło cały mecz. Nasz bramkarz wpuścił no jednego babola, ale jedną sytuację też ładnie obronił, więc jest na zero. No co, no nic nie funkcjonowało w Hercie. Mecz był bardzo średni do oglądania, ale
to wiadomo, bez szału, było dużo lepszych, ciekawszych meczów, jakie widzieliśmy kibicowsko. No tutaj naj-, najciekawszy akcent kibicowski, <laughs> jaki ja uznaję, no to kubki, które sobie wynieśliśmy jako suweniry, ale nie wynieśliśmy, że nie ukradliśmy. Generalnie jest to legalne i w pełni jakby spoko, że można sobie wziąć taki, taki kubek jako suwenir z meczu Herthy. Oczywiście płacimy za niego dodatkowo. Dodatkowo jeden euro nas zaliczają za taką atrakcję. Więc spoko, no niestety nie było kubka z Krzysztofem Piątkiem. No ale no musimy sobie jakoś tutaj zrekompensować ten fakt e, jakimiś innymi piłkarzami Herthy. No trudno, ale no tak się żyje w tym Berlinie.
życie toczy się dalej, nie? Do zobaczenia.
Dokładnie. Lecimy dalej. Generalnie dajcie znać w komentarzach, czy taka formuła wam w jakiś sposób odpowiada, co chcielibyście innego zobaczyć, czy to jest spoko, czy, czy chcielibyście, nie wiem, więcej miasta może, czy, czy więcej meczu, czy więcej jakichś ciekawych, powiedzmy, ciekawostek na temat klubu kibiców. To jest tam, powiedzmy, pierwszy odcinek taki testowy, więc e, zdajemy sobie sprawę, że nie jest on e, na szczycie naszych możliwości. No meczów mamy zjechanych sporo w kilkunastu, jak nie kilkudziesięciu krajach po, po całym świecie tak naprawdę. E, ale pierwszy raz tak właściwie kręcimy to w takiej formule i, i powiedzmy na YouTube'a, więc e, po prostu dajcie znać, co o tym sądzicie, czego więcej, czego mniej, co można zrobić lepiej, co można zrobić gorzej, to, to może niekoniecznie. Także pozdrawiamy, trzymajcie się dalej. Teraz sezon się niestety kończy, więc tych wyjazdów pewnie jeszcze w tym dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa dużo nie będzie, ale dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy pewnie będziemy na szlaku dosyć mocno.
I będziemy wrzucać nowe filmy na YouTube'a, więc oglądajcie i zostawiajcie komentarze, żebyśmy wiedzieli, co mamy zmienić i co mamy poprawić.
Dokładnie tak. Także pozdrawiamy serdecznie, zostawcie też łapkę w górę pod tym filmem. Wiemy, że mamy wiele wymagań, ale chyba każdy szanujący się w cudzysłowie youtuber. Także elo, do następnego.